Magiczna dynia. Natura jest niesamowicie hojna w swoich darach, a jednym z najbardziej uroczych i wszechstronnych darów jest dynia. To warzywo o ciepłym, złocistym kolorze i wyjątkowym smaku jest znane przede wszystkim jako główny składnik ciast dyniowych podczas Dnia Dziękczynienia, ale ma znacznie więcej do zaoferowania niż tylko wypełnienie nadzienia ciasta. Dynia jest związana z tajemnicą i magią i od wieków była wykorzystywana w różnych kultach i obrzędach. Dlatego właśnie dzisiaj przyjrzymy się magicznym zastosowaniom dyni. Symbolizm w kulturze. Dynia jest nie tylko smacznym warzywem, ale także ma silne znaczenie symboliczne w wielu kulturach. W wielu przypadkach jest uważana za symbol obfitości, płodności i dostatku. W Stanach Zjednoczonych dynie często kojarzą się z Dniem Dziękczynienia, gdzie są używane do dekoracji i jako składnik kluczowy w tradycyjnych potrawach tego święta. W kulturze chińskiej utożsamiana jest z dobrobytem, dostatkiem i szczęściem potomków. Dynia jest jednym z najważniejszych składników potraw w Meksyku i głównym składnikiem potraw na Dia de los Muertos, czyli Święto Zmarłych. Wróżenie z dyni. Dynia jest również używana w praktykach wróżebnych. Wydrąż wnętrze dyni, wygraweruj na jej powierzchni znaki, symbole lub pytania. Następnie w nocy rozpal świecę wewnątrz dyni i skup się na znakach, które otrzymujesz, próbując odczytać przyszłość lub odpowiedzi na pytania. Ochrona przed złymi duchami. Dynia jest też uważana za ochronę przed złymi duchami i złem. Umieszczenie dyni na progu domu odstrasza złe moce i zapewnia domownikom ochronę. Jest to szczególnie popularne podczas Halloween, kiedy ludzie wycinają na dyniach groźne miny i umieszczają świece w ich wnętrzu, aby odstraszyć złe duchy. Magia zdrowia. Dynia ma także swoje miejsce w magii zdrowia. Może być używana w celu złagodzenia stanów zapalnych, łagodzenia bólu i wzmacniania układu odpornościowego. Możesz spróbować herbaty z dyni, soków lub masek na bazie dyni, aby cieszyć się korzyściami zdrowotnymi, jakie ma do zaoferowania. Rytuały płodności. Dynia jest także związana z płodnością i rytuałami związanymi z próbami poczęcia dziecka. W niektórych kulturach dynia jest uważana za symbol płodności i używana w obrzędach modlitewnych lub magicznych w celu błogosławienia przyszłych rodziców. Ja osobiście uwielbiam przyglądanie się gwiazdom i księżycowi w towarzystwie płonącej dyni i odbieranie niesamowitych wizji, co i tobie polecam. Wróżbita Łukasz Wencka.